I proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj w Białymstoku, gdzie tutaj się otworzył nowy pub dla wielbicieli e-sportu pod nazwą Games United e-sport Pub. I rozmawiam tutaj z jednym z pracowników. Skąd pomysł na tego typu pub? Dlaczego akurat e-sport?
E-sport przede wszystkim dlatego, ponieważ sami jesteśmy wielkimi fanami e-sportu, a też zdarza nam się pracować w tej branży gamingowo-e-sportowej, dlatego stworzyliśmy sobie tak naprawdę miejsce dla siebie, dla naszych znajomych, dla naszych przyjaciół i dla wszystkich tak naprawdę entuzjastów e-sportu. Rozszerzając troszeczkę formułę pubów gamingowych, tak? Takich dla graczy.
Co tutaj znajdziemy oprócz komputerów tutaj właściwie z czym? Jakie tutaj gry można będzie ograć?
Komputery są przygotowane pod najpopularniejsze gry e-sportowe, czyli Counter-Strike, League of Legends, Dota. Specyfikacja jest taka, żeby te gry mogły działać w najwyższych FPS-ach, żeby nie było zacięć, lagów. Mamy profesjonalny sprzęt gamingowy, peryferia. Poza komputerami mamy konsole. Konsol mamy 8, mamy Xboxy.
Xboxy? Xboxy? Same Xboxy.
Same Xboxy, tak. Może to się zmieni za jakiś czas. Na ten moment mamy Xboxy. Mamy sporo gier, współpracujemy też z wydawcami, także myślę, że jest w co pograć.
Coś mówiłeś o VR-ze chyba?
Tak, mamy VR, aczkolwiek dzisiaj się spodziewamy naprawdę sporej ilości osób i jednak VR potrzebuje trochę więcej miejsca, więc zapraszamy po prostu w tygodniu, tak? Na pewno będziemy informować.
Czyli ogólnie liczycie na jakieś duże zainteresowanie tym pubem, czy nadzwyczajne to chyba nie, bo wiadomo, że to jest niszowy raczej temat. Jak tutaj liczycie, że jak tutaj dużo osób może się pojawiać? Czy raczej właśnie to będą właśnie gracze, czy normalni, no ktoś chce przyjść wypić piwko, czy też będzie przychodził?
Formuła pubu jest taka, że my nie narzucamy jakby tego klimatu growego. Jest, jak sam widzisz, jest to fajne, fajne miejsce, gdzie można po prostu przyjść, fajne, myślę, tak, nam się wydaje wystrój. Jest bogata oferta alkoholi, też jedzenia, troszeczkę innego niż w innych pubach. A jeżeli pytasz mnie o frekwencję, radzę podejść pod drzwi i zobaczyć, ile osób czeka. Formułą taką główną pubu było też to, że brakuje miejsc w Polsce, gdzie można przyjść tak naprawdę, obejrzeć mecz razem ze znajomymi, W podobnej formule jak mecze piłkarskie, tak? Mamy, załóżmy, Euro w piłkę nożną, spotykamy się w pubie ze znajomymi, mamy PGL-a w Polsce, siadamy, oglądamy ze znajomymi w pubie, tak?
To jeszcze dwa takie pytania. Czy słyszałeś może o takich pubach, które się w Polsce w kilku miastach mieszczą, Cybermachina?
Tak.
Czy myśleliście może właśnie, żeby retro też u was zainstalować jakieś?
Bardzo możliwe, że retro się u nas pojawi, bardziej jako takie cykliczne wydarzenie. A mamy bardzo dużo pytań związanych z retro. Jesteśmy jak najbardziej otwarci. Już rozmawiamy też z osobami, które tutaj w Białymstoku się zajmują tym tematem.
Okej, no to gdzie was można znaleźć tutaj w Białymstoku? Adres?
Malmeda 5 w samym centrum. Zapraszamy.
No i czynne od do?
Czynne będzie od godziny 16 tak naprawdę do ostatniego klienta. Tutaj też fajne to, co możemy dodać, to jest to, że te komputery będzie można sobie wynająć na przykład na nockę w takich trochę ramach kawiarenkowych. Także do ostatniego klienta.
Okej, dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Nie wyjdziecie z pustymi rękami. A jeżeli chodzi o bar, to jest tam naprzeciwko mnie, tam możecie kupić sobie piwo, możecie kupić też coś mocniejszego. A jeżeli chodzi o strefę free to play, czyli tutaj te konsole, to pady są do odebrania przy barze. A tutaj właśnie teraz trwa pojedynek 1 na 1 między zawodnikami. Zobaczymy, kto zwycięży.
I proszę Państwa, jesteśmy teraz z Mateuszem z Replay Retro Białystok, którego mieliście okazję poznać w materiale ze Złotego Gryfa 2017. Także Mateusz, jak Ci się tutaj podoba w tym pubie? No i to jest chyba na razie jedyny w Białymstoku taki pub z grami, bo były tam jakieś dwa poprzednio, ale padły. Jakbyś mógł coś powiedzieć, jak to się podoba i o tych poprzednich.
Znaczy, jeżeli chodzi o poprzednie puby, tak, padł dopiero jeden, to był X-Bar, z którym miałem dość owocną współpracę, natomiast X-Pub jeszcze się trzyma. Jestem ciekaw, jak odpowie na, że tak powiedzmy, nową konkurencję. Odnośnie naszego egu, dobre pytanie, jestem tutaj dopiero od 5 minut, także jeszcze nie mogę nic powiedzieć.
Na schodach cię tu złapałem i zanim jeszcze porozmawiałeś tutaj z właścicielami, właśnie złapałem cię tu na schodach, bo miałeś rozmawiać, bo ogólnie macie tutaj jakieś retro zainstalować kiedyś, tak? W przyszłości.
Znaczy, powiem szczerze tak, mam duże oczekiwania odnośnie lokalu, jeżeli oni się promują jako, powiedzmy, tutaj powiew świeżości w kwestii barów gamingowych z trochę innym podejściem. Szczerze powiedziawszy, jest to tak naprawdę pierwszy bar, który nastawia się nie na jakiś bar z grami, tylko w pierwszej kolejności na e-sport, na rozrywkę elektroniczną, tak? A dopiero w kolejnym, że tak powiem, punkcie programu jako bar, w którym możesz się spotkać. Ale mam nadzieję, że to będzie również lokal, w którym, tak powiedzmy, każdy przeciętny casual będzie mógł znaleźć coś dla siebie, tak? Powiedzmy jakieś konsole z grami przystosowanymi dla graczy, którzy są graczami niedzielnymi, tak?
Ja osobiście, jakbym już miał nawiązywać do tematu retro, jestem na etapie dogadywania się z właścicielami na temat eventów, które mogłyby w przyszłości zaistnieć w tym lokalu. Mam nadzieję, że współpraca będzie podobna jak na zasadzie z X-Barem, to znaczy będziemy mieli jakieś wyznaczone dni, najlepiej by to były imprezy regularne. Nie wykluczam, że będą również turnieje z nagrodami w postaci gier bądź konsol. Zarzućmy trochę życia.
Może jeszcze w wakacje coś uda tutaj się zrobić, tak? Mam nadzieję, no. To byśmy tutaj wpadli z kamerą.
Mam nadzieję, że w przeciągu miesiąca uda nam się z czymś wystartować.
No właśnie, no to fajnie. Proszę Państwa, to by było na tyle. No i zapraszamy raz jeszcze Malmeda 5 w Białymstoku. Cześć!
Do zobaczenia.